Cześć ciekawscy! Najsłynniejsze ośrodki wypoczynkowe bardzo dobrze wiedzą, jak przyciągnąć spragnionych wrażeń turystów. Zatem oferują swoim gościom możliwość popływania w basenach, które swoim wyglądem lub malowniczym otoczeniem wprost zapierają dech w piersiach. Najbardziej niezwykłe dla wielu osób są tak zwane infinity pools, czyli dosłownie bezkresne baseny bez widocznej krawędzi, usytuowane w najlepszym miejscu hotelu, tak aby zapewnić najlepszy widok na okolice. Ale na liście niewiarygodnych kąpielisk jest znacznie więcej pozycji, zatem rozsiądźcie się wygodnie i zobaczcie, gdzie znajduje się basen łączący dachy dwóch wieżowców, w którym miejscu można popływać razem z krokodylami. Jak wygląda najpiękniejszy na świecie basen w jaskini i ile ma najgłębszy zbiornik wodny stworzony dla turystów. Być może w naszym odcinku znajdziecie inspirację do wakacyjnego wyjazdu, ale zanim przejdziemy do zestawienia 10 niesamowitych basenów, nie zapomnijcie o kliknięciu subskrypcji oraz dzwoneczka, a także o łapce w górę. 1. W Londynie na wysokości 35 metrów powstał jedyny w swoim rodzaju basen zbudowany w całości z przezroczystych paneli akrylowych. Obiekt jest rozpięty niczym most łączący dachy dwóch wieżowców wznoszących się w dzielnicy Nine Elms, a dzięki temu pływający przez transparentne ściany i podłogę mogą widzieć wszystko, co dzieje się poniżej. Kąpiel w Sky Pool, bowiem tak brzmi nazwa tego basenu, zapewnia niezapomniane wrażenia, ale i dreszcz emocji, choć raczej osoby cierpiące na lęk wysokości mogą mieć pewne opory, by do niego wejść. Ci jednak, którzy się na to zdecydują, mają szansę na przepłynięcie dystansu 25 metrów w basenie unikalnym na światową skalę, ale też podziwianie panoramy stolicy Anglii, w tym London Eye i Westminsteru. 2. Kurort Marina Bay Sands to turystyczna wizytówka Singapuru. Luksusowy hotel składa się z trzech wieżowców połączonych jednym dachem, na którym znajduje się basen mierzący około 150 metrów. Jest to najwyżej położone kąpielisko świata, stworzone na wysokości około 200 metrów, a ponieważ jest to akwen typu Infinity, czyli bez widocznej krawędzi bocznej, widok kąpiących się tu ludzi podpływających do brzegu, by podziwiać panoramę miasta, jest wręcz piorunujący. Z miejsca tego roznosi się wyjątkowy widok na szklane wieżowce Singapuru, a przy basenie goście mogą też skorzystać z usług restauracji lub przejść się po ogrodach z setkami drzew i roślin. 3. Teraz przenieśmy się do Meksyku, a dokładnie miejsca znanego jako Cenote Ikaki, gdzie znajduje się najpiękniejszy basen stworzony przez samą Matkę Naturę. Cenote to ogromna studnia wapienna wypełniona krystalicznie czystą wodą, od której odchodzi podziemny system rzek i jaskiń, do których można wpłynąć nawet bez sprzętu do nurkowania. To wyjątkowe kąpielisko przyciąga turystów z całego świata, a wieki temu służyło także królom, którzy chętnie się w nim relaksowali. Akwen jest prawdziwym cudem natury, a jego wnętrze dodatkowo porasta egzotyczna roślinność i zjawiskowe pnącza gęsto zwisające wzdłuż brzegu. 4. Jeden z najbardziej malowniczych basenów na świecie, nazywany Bondi Baths, jest położony na plaży Bondi nad morzem Tasmana w Sydney. Turyści zażywający w nim kąpieli mogą czuć się tak, jakby pływali wśród morskich fal, ponieważ akwen został zaprojektowany tak, by stapiał się z otaczającą wodą. Ma on jednocześnie krawędzie tak grube, że do wnętrza basenu dostają się tylko najwyższe fale, będące dodatkową atrakcją dla kąpiących się turystów. Dba się również o to, aby woda w akwenie była wiele chłodniejsza niż ta w morzu.
5. Czy wyobrażacie sobie pływanie z prawdziwymi krokodylami? W Crocosaurus Cove w Australii jest to możliwe i dla turystów został otwarty basen z przerażającymi gadami, na środku którego została zamontowana przezroczysta tuba wykonana z akrylu i zanurzona w wodzie tak, aby przez jej ściany można było spojrzeć krokodylom prosto w oczy. Oczywiście nie ma szans, aby zwierzęta zagroziły ludziom, gdyż część przeznaczona dla kąpiących się jest szczelnie odgrodzona od powierzchni, na której żyją zwierzęta, ale i tak przebywanie w takim miejscu powoduje skrajne emocje, szczególnie gdy krokodyle podpływają do ścian tuby i z bardzo bliska można zobaczyć ich wypełnione ostrymi kłami paszcze. 6. Największą atrakcją kurortu Ubud Hanging Gardens na wyspie Bali jest piękny basen, z którego rozpościera się imponujący widok na dżunglę i płynącą w dole rzekę. Kąpielisko wygląda niczym piętrowe tarasy i składa się z kilku poziomów znajdujących się na różnych wysokościach. To z kolei doskonale pasuje do okolicznego krajobrazu, który wypełniają pola ryżowe rozłożone w podobny sposób. Dla przyjeżdżających tu turystów przygotowano też bogatą ofertę spa i świetnie wyposażone pokoje hotelowe, a także kilkadziesiąt gustownych willi rozsianych wśród drzew lasu deszczowego. Są one urządzone w tradycyjnym balijskim stylu i każda posiada prywatny basen typu Infinity dla tych, którym znudziło się pływanie w głównym akwenie kurortu, o którym opowiadaliśmy przed chwilą. 7. Największy basen świata został zbudowany w kurorcie San Alfonso del Mar w Chile. Jego powierzchnia wynosi około 8 hektarów, a długość przekracza kilometr. Aby go napełnić, potrzeba aż 300 milionów litrów wody, a obiekt składa się też z mniejszych zatoczek i basenów krytych. W miejscu tym ze względu na ogromną powierzchnię można nie tylko pływać czy nurkować, ale też żeglować, jeździć na nartach wodnych i pływać kajakiem. Warto zaznaczyć, że zaledwie kilka metrów od basenu San Alfonso rozpościera się Ocean Spokojny. 8. We włoskich Dolomitach w Alpine Panama Hotel turyści mogą zanurzyć się w wyjątkowym basenie, który jest niczym taras znajdujący się na wysokości około 12 metrów nad ziemią. Cała jego konstrukcja opiera się na drewnianych podporach wykonanych z pni modrzewia, a na dnie zbiornika wybudowano oszklone okienko, tak aby pływający goście mogli podziwiać to, co znajduje się pod nimi. Sam basen jest też tak usytuowany, aby zapewnić jak najlepsze widoki na otaczające górskie krajobrazy. 9. Four Seasons Safari Lodge Pool. Podczas zażywania kąpieli można przy okazji obserwować dzikie zwierzęta, przychodzące do wodopoju znajdującego się zaledwie kilkanaście metrów od kąpieliska. Są wśród nich słonie, zebry czy antylopy, za którymi roztacza się też wyjątkowy widok na równiny Serengeti. Sam basen został wybudowany przy luksusowym hotelu zlokalizowanym w samym środku Parku Narodowego, a tak przy okazji w jednym z naszych wcześniejszych odcinków pod tytułem 10 zadziwiających restauracji, jedzenie z sedesu, obiad z żyrafami i inne, możecie też posłuchać o wyjątkowym lokalu, w którym je się w sąsiedztwie dzikiej afrykańskiej przyrody. 10. Dziś już opowiadaliśmy o największych i najwyżej położonych basenach, więc teraz przyszedł czas na najgłębszy, a ten zlokalizowany jest w Belgii i nosi nazwę Nemo 33. Zbiornik ma głębokość 33 metrów i mieści miliony litrów krystalicznie czystej wody.
Został stworzony z myślą o osobach kochających nurkowanie, a dla urozmaicenia podwodnych wypraw wybudowano też szereg tuneli i jaskiń częściowo wypełnionych powietrzem. I na tym zakończymy naszą wyprawę po najbardziej niezwykłych basenach świata. W którym z nich chcielibyście popływać, a może już Wam się to udało? Jaki był najbardziej niesamowity basen, jaki kiedykolwiek udało Wam się odwiedzić? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o subskrypcji. Już teraz też polecamy Wam kolejny nasz odcinek, który pojawi się na kanale jutro o 18:00. Do usłyszenia, cześć!